E ō e Hawaii, kuʻu ʻāina aloha. O Hawaii ʻāina aloha, mai ke kai a i uka e, ke kula loa e mai ka ʻilima, ka ʻiana ke aloha no nā poʻe. E mau ka hana o nā kūpuna, kiʻei akula i ke au hou. I ta hana pono i hāʻawi ʻia, i ta hama, i ke kumu, i ta wai ola e ai e. He mele no ka lei kau i ka umauma. E aloha nō.
Aloha.
Aloha, aloha.
Aloha.
Aloha!
Joshua, welcome.
Aloha. Mahalo, mahalo. Welina.
Aloha.
Aloha no.
Hello, hello or aloha?
Aloha.
Aloha.
Aloha, aloha.
Panie i panowie, Joshua Lanakila. Joshua, how should we introduce you?
Jak powinniśmy cię przedstawić?
You are Oka Aina Ka Pono Manguaili Kumu Hula?
Bardzo masz długie imię i nazwisko.
It's not easy.
Lanakila.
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 Wystarczy powiedzieć Lanakila.
Okay, Lanakila.
Okay, Joshua, welcome.
To moje nazwisko.
Can you tell us a little about you?
Witamy cię, Joshua. Powiedz coś o sobie.
What do you do in Poland right now?
Czym się zajmujesz i po co przyjechałeś do Polski?
In Poland, oh, I've actually loved Poland. I've been coming here since 2012, actually, as a way of cultural exchange, sharing of my island home and being able to learn much about this beautiful land here as well.
Uwielbiam Polskę. Przyjeżdżam tu od 2012 roku. Jest to forma wymiany kulturowej, czyli pokazuję swój świat, a z kolei ja uczę się wiele o Polsce.
This particular trip, I've actually been working with the Asian
Podczas tej podróży współpracuję z Muzeum Azji i Pacyfiku w Warszawie.
and Pacific Museum of Warszawa for a number of years now, and actually getting to return right now to be able to share, especially I haven't been here since before COVID, so it's been some time.
Ta współpraca trwa już od kilku lat i teraz przyjechałem, aby, no tym bardziej, że nie byłem od czasów
Lovely to come and see again.
Okay, Joshua, let's talk about Kumu Hula.
COVID-u, więc bardzo się cieszę.
What does it mean?
Kumu hula, Kumu hula, as we know, hula is our traditional
Co to znaczy kumu hula? Hula to jest nasz
Okay.
dance and our ritualistic hula.
tradycyjny taniec rytualny, natomiast kumu to
A kumu is one who has gone through the ritual rite to be able to teach the
Aha.
mistrz, który potrafi uczyć sztuki tańca hula i ja właśnie jestem takim mistrzem, który uzyskał taki tytuł i
art. So I was raised in it, I've been taught it, and I've been ceremonially gifted the ability to teach it.
And how important hula is for people from Hawaii?
mogę uczyć tańca hula. Jak istotny jest taniec hula dla Hawajczyków?
You know, our culture, we are an ancient oral tradition.
W naszej kulturze jest ważna kultura staroświecka,
So before the written word was brought to us, hundreds and thousands of years of Information was held in our chants, and elaborating those stories and the history is our hula.
ustna. Tysiące lat polegały na przekazywaniu przez przekaz ustny naszą historię.
So hula is our encyclopedia. Hula is our textbook.
I hula to właśnie jakby nasza encyklopedia.
Hula is all of these things. It is our rituals. It is our ceremonies.
Tam są zawarte nasze rytuały, nasze ceremonie.
It is our collective history and knowledge of who we are as a people is embedded in our hula.
To jest jakby nasza kolektywna historia, to kim jesteśmy.
Hawaiian culture is often described as deeply spiritual and connected of nature, yeah?
Kultura hawajska często jest opisywana jako kultura głęboko duchowa i związana silnie z naturą.
Can you explain this relationship to us and our viewers?
Czy możesz coś powiedzieć o tej relacji?
Well, you know, this, it's human is actually what it is.
To jest coś bardzo ludzkiego.
It's indigenous. It's native.
To jest coś pochodzącego z miejsca, w którym wyrośliśmy.
Who we are as people, all of us. And that's what I love finding here in Poland too.
I dlatego podoba mi się w Polsce to, że właśnie jest ten sam duch, taki związek z Aina, z miejscem, z którego pochodzimy.
And we've dug down deep enough, we found that same relationship to Aina, as we call it, Aina, the earth. He ali'i ka aina, he kaua ke kanaka. The land is the chief, we are the servants.
Bo ziemia to nasz Pan, a my jesteśmy sługami tej ziemi.
We care for our mama, and our mama takes care of us in return. So for us as a canoe people, as an ocean people too, we say he wa'a, he moku, he moku, he wa'a.
Ona dzięki temu nam się odwdzięcza i dba o nas. My, jako naród oceanu, mamy wyspę, która jest jakby kanu i dbamy o nią.
The island is a canoe. The canoe is an island. And so you have to take care of our spaces. So, and because it is the aina, it is the land that gives us everything that we need.
Ona jest naszym domem, a Aina to ziemia, która daje nam wszystko, co potrzebujemy.
But we also, that relationship is familial.
Ta relacja związana jest z czymś, co nazywamy ohana.
It's ohana. Yeah. Ohana, our lineage, our creation stories speak of our mountains, our oceans, our rivers, all those
To jest nasza wspólnota, nasza
We are
as ancestors.
rodzina.
connected together, yeah?
Wszystko to, z czym jesteśmy połączeni.
Yes, yes. And that reciprocal relationship, that's the aloha, reciprocity, that's so important.
I ta natura, i ta wzajemność. O tym chodzi w Aloha.
Music is also very important for you, and why you are playing on this instrument on your nose?
Muzyka jest dla ciebie ważna.
Oh,
Nose or
Dlaczego gra się
this one. <laughs> So
mouth?
to przez nos?
the very famous ohe hanu ihu, the Hawaiian nose flute.
To jest słynne Ohehanu Inu, to jest flet nosowy.
There's actually a number of different Polynesian cultures that use a nose, and that's, we
W wielu
It's a nose
reserve.
kulturach
flute, yeah?
Yes, yes, we actually, it's over the nose.
polinezyjskich jest ten rodzaj instrumentu i właśnie gra przez nos.
But that whole practice is because we see the sacredness of the breath.
Ta praktyka polega na tym, że
Ha is that word for breath.
Okay.
And it's so important because our breath is important.
oddech jest święty.
And the breath is an exchange.
Wiadomo, że oddychanie jest ważne, a oddech to jakby istota relacji.
Every breath, so you want to know what our relationship to Aina or to land is, every breath you take is the exhale of the world around you.
Każdy oddech to jakby oddech
Every breath you take, like the Police, yeah, like a Sting. <laughs> Yeah.
Well, and in this too, that breath for our nose is sacred.
wszechświata. Przypomina też Stinga, Every Breath You Take.
It's the breath of life. We cannot curse. Like the air that passes through our mouth
Yeah.
To, co wychodzi z naszych ust, czasami nosi negatywne przesłanie, ale to, co pochodzi z
sometimes can carry negative, but that which comes from our nose is purely for life.
And one more question about music.
nosa, jest czyste.
The song, what was about?
A ta piosenka, czy pieśń, o czym była?
O Hawaii Aina Aloha. This is a short dance that, or short display of our deep, affectionate love and connection to who we are as a people because of who we are to this land.
To był jakby przekaz naszej głębokiej miłości do tego, kim jesteśmy i tej ziemi.
And so with that, you know, it's a very important thing that we go and we share around the world today, because for a long time, Hawaii, the story of Hawaii has not been told by us.
I to jest niezwykle istotne, abyśmy pokazywali to światu, bo przez wiele lat Hawaje i historia Hawajów nie były opisywane przez nas, tylko przez okupantów, tych, którzy do nas przybyli i zabrali nam wiele.
It's been told by our occupiers. It's been told by those who come and take from us and don't share it properly. So it is a mission for Many of us as Kanaka Maoli, as native people, that we love to share our story.
Dlatego misją nas, rdzennych mieszkańców, jest opowiadanie o swojej historii, aby historia była uczona poprawnie.
We do love to share, but we want to make sure our stories are told correctly and in a good way.
Okay, we want to learn simple steps in
Chcemy
Oh,
hula.
nauczyć się prostych kroków
sure.
Could you teach us?
tańca hula.
Hiki no.
<laughs> Okay.
Mógłbyś nas nauczyć?
Okay. So I'll start off the basic one,
Yeah.
Yeah.
easy one is called a hela.
Podstawowy krok nazywa się
Hela.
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 And all we're doing is we're going to exchange feet. So we're starting with the right, bring it in, and left.
Wymiana stóp.
Now, balance, like on a canoe,
Jedna i druga.
Yeah.
balance, your kikala, your hips are very important.
I tak jak w kanu, trzeba trzymać balans.
It's for balance. Yeah. So push your hip to the left.
A więc biodra w lewo
Leva, and put out
Lewa.
Lewa.
Prawa, prawa.
prava, right?
Prawa.
And then sway.
i w prawo.
Yeah. So you want to be nice and balanced, a nice exchange of weight.
I w ten sposób. Tak, aby zachować tą dobrą równowagę.
Okay, we are ocean people, so you got to know
My jesteśmy
<laughs> Yeah.
how to flow on that canoe.
narodem oceanu, więc to jest ten
And this is a hela.
Okay.
Yeah.
przepływ, ten rytm oceanu.
So feeling the earth through our feet.
Trzeba czuć ziemię przez nasze stopy.
That's why I'm barefoot. You can't dance without.
Without shoes, yeah? Better without
Widać, ja
Yeah, you just feel the
shoes.
jestem bosy, więc czuję ziemię.
aina, and we feel that through our feet. And maybe one more quick one we call a
I może
Yeah.
kaholo.
jeszcze jeden
Kaholo?
Yeah, kaholo.
What?
Kaholo.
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 That's a basic traveling step.
Hela and kaholo.
4 steps to prava, kahi, lua, kolu, and finish.
To jest krok podróżny.
Only
I w
Do lewa.
only this, yeah?
drugą stronę.
Lua, kolu, ha. And a nice bend on the knees. And that's going to open up your kikala, your hips.
Uginamy kolana.
Kikala.
Yeah.
Biodra włączamy.
And then we're going to go this way too. Ekahi, lua, kolu, ha. Kahi, lua, kolu, ha.
I love it.
Now try not to move the shoulders.
Nie ruszać ramionami.
Not move shoulders.
Don't?
Don't move shoulders.
Okay.
Yeah. Because if you are on a canoe or on the boat and you move with everything, you're going to be sick.
Bo jeśli jesteśmy w kanu, na łodzi i będziemy się cali giąć, to zrobi nam się niedobrze.
<laughs> It's very dangerous, yeah.
Thank you so much. It was big
Bardzo dziękujemy.
You're very welcome.
pleasure.
Mahalo, mahalo nui.
To dla nas ogromna przyjemność.
Mahalo.
Mahalo, mahalo,
Ay, mahalo.
Mahalo, mahalo. Thank you very
mahalo.
You're very welcome.
much, Joshua.
Aloha.
Panie i panowie, my chcielibyśmy zaprosić państwa do Muzeum Azji i Pacyfiku na warsztaty właśnie do Joshuy.
W sobotę już od 10 ruszają, więc jeżeli chcecie poznać kulturę hawajską, rdzennych mieszkańców, a tutaj macie mistrza nad mistrzami, to bardzo serdecznie zapraszamy.
Kto ma ochotę? Ach.
Thank you so much.
Thank you. Have a nice day.
Ay, mahalo nui loa.
It was big pleasure. Thank you.
Bye bye.
Ay, aloha.
Aloha.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry tvn.pl.